So good to be bad.
Skipnij.
Czemu?
Skipnij.
Czemu?
<laughs> Skipnij. A czemu nie?
Przepraszam, czy ty się boisz covida w domu?
Nie. Po prostu mam wyzwanie i muszę mieć maseczkę, więc no.
Jakie wyzwanie?
No, 24 godziny muszę być. Mieć maseczkę.
O co chodzi? Co jest kurwa z tymi ludźmi? O kurwa, ale ja takiej żony to nie szukam, sorry. Nie, serio.
No spa.
Nie, serio, serio.
Dobrze. Ona już ma męża i tak, więc idzie to.
O kurwa, współczuję. Uff, oj, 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 oj.
To ja tobie współczuję. Bo nikogo nie znajdziesz takim ryjem.
To jest to. Nikogo nie znajdziesz.
No.
Nikogo nie znajdę.
Masz ryj, jakby ci walec przejechał.
Kurwa, wyglądasz jak niedojebany płód, kurwa.
Nikogo nie znajdziesz.
No przeżyłaś aborcję i tu skaczesz, no. W życiu nie ma tyle szczęścia.
No.
Jedną aborcję można przeżyć, życia tak nie wygrasz.
No. Super.
Więc no, ale czemu się obraziła tylko dlatego, że wygląda trochę gorzej? Matko boska.
Gorzej to twoja stara wygląda.
Moja mama!
No.
Kurde, ty, no nie obrażaj mi mamusi.
No czemu?
Ty mamy nie masz.
Powiem ci tak, z racji tego, że do świąt jest jeszcze długo, bo 9 miesięcy, to mam nadzieję, że w tym czasie jakoś się zorganizujecie w rodzinie.
No.
Anna Lewandowska ma
Wiesz co, musisz
I następnego...
trzecie dziecko.
pogadać dokładnie z mamuśką, czy nie dawała dupy czasem gdzieś tam i ciebie nie spłodziła.
Co? Trzecie dziecko ma Anna Lewandowska.
Nie, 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 ale poczekaj, bo jak będą teraz święta 24 grudnia, to mam nadzieję, że kurwa matkę martwą znajdziesz pod choinką. To jest taki bożonarodzeniowy cud.
No, ale...
Mam nadzieję, kurwa, że Jezusek się pochyli tutaj nad moją prośbą.
Nie.
No.
No, ale twojej matki nie będzie już.
Nie no, moja mamusia nadal będzie, moja mamusia nadal będzie.
Nie, nie będzie.
Ale mam nadzieję, że twoja będzie ładnie tutaj w urnę, kurwa, z kokardką zapakowana.
Nie będzie. Nie. Twojej już na święta wielkanocne nie będzie. Albo nawet jutro.
Nie będzie mojej. Albo nawet jutro. A co, grozisz mi?
Rozumiem łeb.
Tak.
Mhm. To ty groźna jesteś. A ile masz tak? Więcej niż 13 lat?
No.
Tak, więcej ma. Jak ty masz 17, to ona ma...
13,5.
Ile ty masz lat? Bo ja nie wiem.
16 ponad.
Mhm. Nie no, to już jesteś dorosła, to fakt. To życzenie śmierci już jak najbardziej jest akceptowalne w takim wieku. No nic.
No.
<clears throat> To nic. No to wesołego chuja do dupy, ja stąd idę, nie? Bo ogólnie jesteście osobami mało interesującymi.
Dziękuję.
Do widzenia.
Super.
A twoja koleżanka ma ksywę kartofelek?
Tak.
No akurat tak wyglądasz. Siema dziewczyny.
Nie ma.
Jestem przystojny?
Nie. Nie.
Mhm. To wy też nie.
O kurwa, przedszkole!
Hej, co tam?
Ej, bo wodę.
Przedszkole V2, siemano!
Hej.
Co tam?
Dobra, zrobimy tak, bo wy macie pewnie z 10 lat, nie?
13.
13.
Za wami ktoś siedzi.
Nie.
Serio, zobacz. No nie mówcie, że mnie kurwa przedszkole skipnęło.
Już nas dosyć.
Siema.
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 Ja myślę, że to fake.
Jaki fake?
O chuj.
Nie.
Śmieszne. Co tam?
Czemu macie takie spizgane oczy?
Zmęczone.
Zmęczone.
No.
Zmęczone indiką czy sativą?
Nie no, serio zmęczona.
A czym się zmęczyłyście?
A, to już nasze <laughs> lekcje od rana. Już było.
Lekcje od rana. To męczą was lekcje przez internet?
No. Tak, bo jednak no, trzeba myśleć coś tam.
To ile wy macie lat?
19.
O!
No.
Jesteście wolne?
Nie. Ja nie.
Jesteśmy w związku. Ola!
Znaczy, ta w różowej koszulce jak ci na imię, młoda dama.
Ola.
Siema Ola. A ten?
Marysia jestem.
Siema Marysia. Ola, czyli ty masz chłopaka, tak?
Tak.
A tak szczerze, jak po tobie patrzę, to zasługujesz na drugiego. Możesz mieć dwóch.
Mówiłam, Ola, rzuć kurwa Kubę. Kuba to jest debil jebany spaślak.
O co? Czemu się losowo na Kubę odpaliłaś?
Ja naprawdę, ja go tak nienawidzę, bo to jest człowiek, że szkoda słów na niego.
Poczekaj. Poczekaj.
H jest nieme, czyż nie?
No oczywiście, że hajs nieme. Ty Ola, bo ogólnie to ten.
No.
Mówisz, że paszportu nie masz, ale na Kubie byłaś, tak?
<laughs>
No tak czy nie?
Może?
Niestety.
Okej. Okay. Nie no, tak szczerze to aż mi się gorąco zrobiło. Takie dwie tutaj kobiety. Ty macie po 19 lat, tak, Marysia?
Tak.
Tak.
Ja mam takie pytanie, jak nie chcesz, nie odpowiadaj, nie?
Mhm.
Bo ty mając... Zastanawiam się jedną rzecz, bo ty mając 19 lat, jakim cudem byłaś w stanie aż tyle zjeść?
Nie wiem, no. Tak już jest.
Ale ty jesteś wolna, tak?
No.
To może byśmy poszli na jakiś powiększony zestaw do McDonalda.
Super, ja zawsze chętnie.
Do McDonalda?
No, ale byś musiał mi dwa zamówić.
Czemu dwa? To nieekonomiczne jest.
No bo jednym się nie najem.
<laughs>
To ile... O Jezu, to ile ty jesz dziennie? To ty droga w utrzymaniu jesteś, to nieekonomiczne jest. Bo ogólnie tak, z plusów kobiet, no to, że jest kobieta, nie? Wiadomo.
No.
A z minusów, no to tak. No to trzeba słuchać jej głupiego pierdolenia, znosić jej fochy, jakieś kurwa wyrzuty, wiesz, takie, no to wiecie co.
Ale to też działa w drugą stronę, słuchaj. Że ona...
Okej, działa to w drugą stronę, tylko tobie do minusów jeszcze dochodzi, że jesteś droga w utrzymaniu. No wiesz, bo jak weźmiesz jakąś taką dziewczynę, wiesz, taki Tadek, niejadek, to na taką randkę wydasz 4 złote na cheeseburgera, a jak ty dwa zestawy opierdolisz?
Dlatego jestem sama, bo tutaj... Ale patrz, ja jem teraz marchewki.
No dobrze, króliczku, możesz sobie jeść marchewki, ale to wiesz, to nie ma nic wspólnego, to jest, wiesz, to jest tak jak... Jesteś hipokrytką, tak w skrócie. Bo ty pójdziesz do tego, ty pójdziesz do McDonalda, zamówisz dwa zestawy, dopierdolisz 4 ciastka i dwa McFlurry, ale kole fit. Kole zero, kurwa, bo za dużo cukru, bo jestem na diecie. Tak to też nie może być.
Ameryka.
Trzeba mieć jakieś standardy.
Pierdolę. Ja do Maka chodzę raz w roku, kurwa, i tylko z wami.
Z kim?
Z nimi, z koleżankami tylko raz w roku, kurwa, jak my...
A macie jakieś ładniejsze koleżanki?
Mhm.
No to nie wiem, no to tak szczerze i uczciwie, bo my tu teraz marnujemy czas. Moglibyście mnie jakoś z nimi skontaktować?
Bo ty nie masz dziewczyny przypadkiem?
No ale mogę mieć dwie, nie? A poza tym...
No nie wypada.
Powiem ci tak, nie wypada to mi ten... Nie wypada to mi portfel z kieszeni, bo nie mam portfela, ale... Co ty robisz? Kurwa, kark se skręcisz.
Pstrykam głową.
Co ty robisz?
Pstrykam głową.
Po co?
Nie wiem.
O, może jesteś tak jak ja. Ja na przykład jestem pierdolnięty.
Fajnie.
Halo?
Poczekaj, bo coś czytam.
A. A kiedy skończysz to czytać?
Poczekaj.
No dobra.
Kurwa, co ja mam zrobić?